Przy silnym wietrze się nie skacze, odwołano więc treningi i kwalifikacje na mamucim obiekcie w Bad Mitterndorf. Wszystko ma się odbyć w sobotę rano.
Randka z panną Kulm brzmiało ekscytująco, ale miłość to trudna. Widzieliśmy nie od dziś.
Tak to bywa z kobietami w naszym życiu. Znam ją od siedmiu lat, to skomplikowana relacja, tak to ujmę.
No cóż więcej, nic nie mogę dodać, no niech tak będzie.
Bo Kulm nie zmienisz, między nią a adoratorami ze świata skoków często jest burzliwie. A jak wmieszają się w to jeszcze osoby trzecie, zapomnijcie o miłym dniu, nawet w walentynki.
No dokładnie, troszkę nas dzisiaj poddenerwowali, bo już byliśmy dwa razy tutaj w drodze. Wycof- wycofali nas z drogi z powrotem do hotelu.
Randka z Kulm nieudana, ale oni się nie poddają. W sobotę postarają się zdobyć jej względy. Trening i konkurs bez kwalifikacji. W tym związku w końcu musi zaiskrzyć.
Zakaz lotów na Kulm, silny wiatr, więc treningi i kwalifikacje do weekendowych konkursów Pucharu Świata na mamuciej skoczni w austriackim Bad Mitterndorf odwołane. Ale spokojnie, pogoda ma się poprawić. Na miejscu rękę na pulsie trzymają Aleksandra Rajewska i Filip Czyszanowski.
Dobry wieczór ze Styrii, to takie prawie austriackie Podkarpacie. Nie poskakaliśmy dzisiaj, ale szczególnie się nie martwimy, bo, bo historia przemawia za tym, że poskaczemy.
Że poskaczemy, dokładnie. Z optymizmem patrzymy w kierunku konkursów tego sobotniego, jak i niedzielnego, bo właśnie historia pokazuje, że konkursy tutaj się względnie regularnie odbywały. Z dwudziestu siedmiu konkursów Pucharu Świata odwołano zaledwie trzy.
Dobrze, kochamy skocznie Kulm, walentynki rzecz jasna, jeszcze bardziej.
kochamy?
No tak prawie. Randka z panną Kulm brzmiało ekscytująco, ale miłość to trudna. Widzieliśmy nie od dziś.
Tak to bywa z kobietami w naszym życiu. Znam ją od siedmiu lat, to skomplikowana relacja, tak to ujmę.
No cóż więcej, nic nie mogę dodać, no niech tak będzie.
Bo Kulm nie zmienisz, między nią a adoratorami ze świata skoków często jest burzliwie. A jak wmieszają się w to jeszcze osoby trzecie, zapomnijcie o miłym dniu, nawet w walentynki.
No dokładnie, troszkę nas dzisiaj poddenerwowali, bo już byliśmy dwa razy tutaj w drodze. Wycof- wycofali nas z drogi z powrotem do hotelu.
Randka z Kulm nieudana, ale oni się nie poddają. W sobotę postarają się zdobyć jej względy. Trening i konkurs bez kwalifikacji. W tym związku w końcu musi zaiskrzyć.
Sobota jest bardzo obiecująca. Praktycznie nie będzie wiatru. W niedzielę będzie wiało, ale do dwóch metrów na sekundę to żaden problem. Wszystko jest pod kontrolą. W weekend będziemy mieli dwa fajne konkursy.
Czyli zapraszamy na renesans uczuć.
Mamy więc nadzieję, że w ten weekend pokochamy Kulm ponownie i będziemy mogli cieszyć się z sukcesów polskich skoczków. Dziś nie skakali, ale też nie leniuchowali, bo trenowali na platformie dynamometrycznej. Filip, próbowałeś sprawdzić co, gdzie i jak.
E, tak, próbowałem, ale się nie da. Michal Doleżal niczym Stefan Horngacher mówi, nie ma wstępu na zajęcia. Platforma, czyli Harald Pernicz, zaplecze naukowo-intelektualne naszej kadry, sprawdzanie mocy odbicia, sprawdzanie świeżości. Absolutnie kamery nie mają wstępu. Bywa życie, próbowaliśmy. Wybaczcie, drodzy kibice.
Może następnym razem. Ja powiem Ci szczerze, że jednak cieszę się, że skoczkowie nie skakali, bo lepiej dmuchać na zimne, tym bardziej, że Kulm potrafi być zdradliwa.
Takim przykładem jest Lukas Mueller. Cztery lata temu skakał jako przedskoczek, no i skończyło się na tym, że wylądował na wózku inwalidzkim. Z Lukasem Millerem, pozytywną bardzo postacią, rozmowa właśnie teraz. Are you angry for what happened in two thousand sixteen or you not thinking about that in, in this way?
Czy byłeś zły na to, co wydarzyło się w dwa tysiące szesnastym roku, czy nie myślałeś o tym w tych kategoriach?
It depends on the time. When I'm entering the valley here and going to the hill, of course, this is this is uh, present like it happened yesterday.
Bywało różnie. Kiedy zobaczyłem skocznię, to wspomnienia wróciły i czułem się, jakby zdarzyło się to wczoraj. Ale im dłużej tu byłem i im więcej osób spotkałem, czułem się coraz lepiej.
But uh, the longer I'm at the hill and the more people I, I meet here, uh, the better uh, it gets.
Była taka sytuacja, kiedy jeden z przedskoczków, mój przyjaciel, miał upadek. Przypomniałem sobie wtedy swoją sytuację.
Uh, just yesterday we, we had a situation where a pre-jumper, a, a good friend of mine, crashed in the in the third round.
Czułem się przygotowany do tamtego skoku. Moje serce waliło przez ponad dwie godziny, ponieważ wiedziałem, co przeżywali ludzie, którzy mnie znali i widzieli, co się ze mną stało.
This was not so easy because this was nothing I was prepared to, and really my, my heart was pumping.
Who's the favorite in your opinion of the weekend in, in and, and why?
Kto w twojej ocenie jest faworytem do wygrania weekendowych zawodów w Kulm i dlaczego?
Give me your predictions or, or thoughts.
Powiedz mi o swoich przewidywaniach.
Uh, this is this is this is a really this is in this season it's a tough question because uh, like the Four Hills tournament,
W tym sezonie bardzo trudno wskazać faworyta. Na przykład w turnieju czterech skoczni nagle pojawił się Marius Lindvik.
yeah, suddenly Marius Lindvik is here, and uh, nobody thought that he will have to consider about Stefan Kraft, especially when he's home.
Nikt nie spodziewał się tego, że może skakać na tak dobrym poziomie przez ostatnie tygodnie. Trzeba brać pod uwagę Stefana Krafta, szczególnie kiedy skacze w domu. Myślę, że to on wygra te dwa najbliższe konkursy.
I think he will be on the top. Yeah, okay, I'm talking with Polish television, Kamil, <laughs> of course.
No i dobrze, skoro rozmawiam z polską telewizją, to powiem Kamil Stoch.
Kamil, Kamil, and I think Kamil um, at this reason, uh, due to this reason,
Kamil z tego powodu, że jest to najlepszy skoczek narciarski, godzien największego podziwu, mimo że nie znam go aż tak dobrze.
Temat faworytów został wywołany, więc o faworytach i o historii na Kulm porozmawiajmy. A ta historia zarówno zawodów Pucharu Świata, jak i Mistrzostw Świata pokazuje, że dominują tutaj Austriacy. Zwyciężali dziewięciokrotnie, z czego trzy razy Gregor Schlierenzauer.
No dobrze, ale Gregor wygrał tu po raz ostatni w dwa tysiące dziesiątym roku. Patrzymy na takiego Stefana Krafta, lidera Pucharu Świata. No i tak, on nigdy na austriackiej ziemi nie wygrał, a w zasadzie ma prawie dwadzieścia zwycięstw w Pucharze Świata. Jak nie teraz, to kiedy? Pytają się austriaccy kibice.
No my wolelibyśmy jednak zdecydowanie, żeby to biało-czerwoni stanęli na podium tutaj w ten weekend.
Tego się trzymamy.
Dobrej nocy.
Dokładnie, z tym Kraftem to jeszcze nie teraz, poczekajmy.